Rudy ojciec, rudy dziadek, ruda kita, to jej spadek.
Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, dobrze to wiem.
Przerywamy audycję, by dodać ważny komunikat. To właśnie dziś są urodziny Majeny.
Najlepszego! Zdrowia, szczęścia i wszystkiego, czego tylko sobie
Dziś jest taki dzień, w którym smutki idą w cień, a marzenia się spełniają i otuchy ci dodają. Każdy składa ci życzenia, szczęścia, zdrowia, powodzenia, a ja życzę ci miłości i radości oraz życia bez przykrości, żeby każdy dzień był taki, w którym słonko daje znaki o wierności i miłości. Proszę skarbie, buziaczki.
Majenko, chcieliśmy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji urodzin. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i spełnienia marzeń.
Wszystkiego najlepszego.
Majenko, ty stara dupeńko.
Życzymy Ci dużo zdrówka, miłości i pomarańczy.
Jak Rafał nago tańczy.
Wielu powodów do radości i przyjemności.
Na weselu dużo gości.
Full pieniędzy na koncie.
I flaszkę wódki po Rafała prącie. Wszystkiego najlepszego.
Cześć! Z okazji Twych urodzin składamy Ci najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo radości, dużo miłości, spełnienia najskrytszych marzeń, ślubu jak z bajki i aby ten Twój facet był dalej tak wspaniały, jak jest do tej pory. Buziaki!
Pana Marlenko, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, czego sobie wymarzysz, super, <laughs> super faceta. Już ma o imieniu Rafał.
Tak!
Cześć babka.
Cześć ciotka. Z okazji Twoich urodzin chciałyśmy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Dużo zdrowia.
Dużo miłości.
Dużo dzieci.
Dzieci, oj dzieci bardzo dużo, jak najwięcej. Oczywiście dużo seksu, bo bez tego to i dzieci nie będzie.
No i żebyś w te 23 urodziny w końcu zmądrzała.
No, to też jest bardzo ważne. Także wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że niedługo się spotkamy i na żywo sobie złożymy Ci życzenia.
I wypijemy po lufie.
No, po lufie, pewnie, że po lufie, po setce, tam co tam się da. No to najlepszego. Pa, pa.
Pa, pa.
Kochana szalona Rudo. Rudo. Z okazji twoich 18 urodzin. No i tam dużo, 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 dużo
Dużo miesięcy.
Życzymy Ci zero oznak starości. Żadnych tam siwych włosów, zmarszczek, dużego dupska.
Zmarszczek, dupska.
Tak, bo się starzy.
Tak, stara dupa.
Stara dupa i to duża.
No, ale ty nie.
Ty jesteś zawsze młoda, no i zawsze życzymy Ci, żebyś zawsze młoda pozostała.
Tak, uśmiechnięta.
Młoda duchem, żebyś zarażała nas pozytywnym nastawieniem do życia.
Spełniała wszystkie swoje marzenia.
Z nami.
Z nami.
Z nami wszystkimi.
Tak, bo ja wiem, że ty masz marzenia tylko z nami.
Spełniajmy je razem. Tak. No, miłości do Rafała.
I do dzieci waszych.
Cierpliwości. Cierpliwości też.
No, to ci się na pewno przyda.
No bo to Rafał to jak drugie dziecko. <laughs> Czasami.
Takie trochę większe.
Takie przerośnięte duże dziecko.
Małe dzieci, małe
Kasakowa. Z okazji Twoich urodzin życzymy Ci wszystkiego najlepszego.
Dużo zdrowia.
Szczęścia. I co?
Dużo pieniędzy.
<laughs> A to najważniejsze. No i tak, żebyś czas spędzony z nami wspominała jak najlepiej oczywiście.
Tartakowa, zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci Rafał zna zostanie. Twoje zdrowie.